Przygotuję na początek schab. Lekko go ponacinam. Posolę. Z każdej strony. Troszeczkę pieprzu. I tak przygotowany schab przesmażę na złoty kolor. Tak przygotowany schab odłożę na chwilę, aby odpoczął. Cebulę pokroję bardzo drobno. Chyba się wzruszę. Ach, dobra, świeża. Dodam tymianek. Suszony będzie bardzo dobry. Cząber i liść laurowy. Cebula nam się pięknie zrumieniła. Dodam masło. Pokrojoną na pół szalotkę i por. I sos cebulowy. Bardzo często miałem okazję jeść moich kolegów w Londynie. Szczypiorek. Czerwone wino. Sos pieczeniowy. Taki robiony w domu z kości byłby idealny. Musimy chwilę pogotować. Pieprz. Dosyć sporo. I pogotuję kilka minut. Sos się prawie zredukował. Dodam schab. Poduszę go około 5 minut. Pachnie przepięknie. Wow. Na koniec świeżo krojona pietruszka. To jest ten sam zapach z Londynu. Smacznych obiadów. Chłopaki, na zdrowie.
Na początek schab. Do obiadu zawsze jedliśmy bardzo dużo warzyw. W tym przypadku też ich nie zabraknie. Tradycyjnie kalafior, ziemniaki i koniecznie sos. Sos czerwonego wina, bardzo mocny, esencjonalny, pachnący. Często nazywany w Londynie sosem gravy z cebulą. Ależ pachnie. Odrobina świeżej kolendry. Tak, to jest to danie, które pamiętam z Londynu.